Dlaczego jedne działalności przyciągają klientów już od pierwszego dnia, a inne bardzo szybko upadają? Czy decyduje historia, lokalizacja, a może oferta? Dziś ponownie z naszym gościem Mateuszem Tekielą porozmawiamy o biznesie, ale konkretnie o koncepcji w biznesie. Rozważymy, jak zbudować koncepcję, jak określić, dla kogo jest nasza firma, czym się wyróżnia i co sprawia, że klienci wracają. Twoim zdaniem od czego powinien zacząć każdy przedsiębiorca? Od pasji, od analizy, a może od braków, które zauważa z samej perspektywy klienta?
Dzień dobry, witam serdecznie po raz kolejny. Już odpowiadam na pytanie. Moim zdaniem tak naprawdę wszystko ma znaczenie. Analiza jest oczywiście chyba na pierwszym miejscu tak naprawdę, bo nawet jak jeszcze nie mamy pomysłu, to gdzieś w głowach analizujemy, co warto zrobić w danym miejscu, żeby to przyniosło nam jakieś profity, więc taka początkowa analiza chyba jest pierwsza. Później wydaje mi się, że nie ma dobrego biznesu bez pasji. Jeżeli nie masz pasji w tym, co robisz, jeżeli nie kochasz tego, co robisz i nie czujesz tego tematu, to możesz być dobrym rzemieślnikiem. To ja często powtarzam też swoim ludziom, możecie być dobrymi rzemieślnikami. Jak się nauczycie, to możecie być dobrymi pracownikami, ale jak znajdziecie tą pasję w sobie, to ta praca będzie wam sprawiała przyjemność. I chyba jak masz tą pasję, to po prostu każdy biznes jest dużo łatwiejszy do zrobienia.
I chyba dzięki tej pasji możesz też prowadzić ten biznes długoterminowo.
No tak, bo nie wypalasz się tak szybko. Jeżeli robisz coś tylko i wyłącznie, bo ci przynosi to dobre profity, czy to pieniądze, czy jakieś inne, jakiekolwiek, ale nie masz w tym pasji, to to wypalenie przyjdzie dużo, dużo szybciej. A jak znajdziesz coś, co kochasz, co ci daje radość w tej pracy, to idziesz tam z uśmiechem na twarzy codziennie, każdego dnia i nie stanowi dla ciebie to problemu.
Czyli w przypadku restauracji Rzym było podobnie, też zaczęło się od pomysłu, zgadza się?
Znaczy, prawda też jest taka, mówię o sobie, ja zawsze gdzieś tam chciałem pracować w gastronomii, gdzieś próbowałem nawet szkoły różnego rodzaju kończyć, ale tak się losy układały, że się żadnej szkoły gastronomicznej nie udało skończyć, więc początkowy start w życiu nie był w ogóle związany z gastronomią. Później to ewoluowało i jest tak, jak jest. Jeżeli chodzi o mojego szefa, no to jak on otworzył swoją pierwszą gastronomię, czyli tą przyczepę tutaj To były czasy, gdzie ta gastronomia była stosunkowo łatwa do otwarcia, bo rynek nie był aż tak bardzo nasycony i dopiero później gdzieś złapał tą pasję tak naprawdę. Niemniej jednak, wracając do historii samej restauracji Rzym, to już w 1863 roku, ja dobrze pamiętam, hrabia Żeleński, który wybudował tą kamienicę, wtedy już miał początki prowadzenia gastronomii, bo tam miał być hotel dla podróżujących pociągiem, no i oczywiście jakaś karczma. I sięgając do historii, ojciec naszego szefa w 40 bodajże 9 roku, zaraz po zakończeniu wojny II światowej, otworzył w tym budynku, w którym teraz jest bar, wyszynk piwa i wódek i to trwało tam przez 3 lata. Później to zamknął z różnych powodów, a może kiedyś na ten temat porozmawiamy więcej. Ale wracając do historii znowu szefa, który prowadził, Krzysztofa Zachara, który prowadził tą małą gastronomię w Krakowie, stwierdził, że wróci do korzeni ojca. I powrócił z Krakowa do Brzeska, zamieszkał w tej kamienicy i otworzył tam po prostu karczmę Rzym wtedy. Taki zwykły, przydrożny bar.
Kawał pięknej historii. Od samego pomysłu do realizacji wbrew pozorom nie jest tak daleka droga. W pewnym momencie trzeba podjąć stanowcze kroki, na przykład decyzja odnośnie miejsca naszej działalności. I właśnie tutaj rodzi się pytanie, jak dużą rolę w branży gastronomicznej odgrywa lokalizacja, bo o tym często się zapomina.
No to jest, jeżeli już mamy pomysł na gastronomię, że będziemy się restauracją zajmować, czy barem, czy nawet przyczepą gastronomiczną, to ta lokalizacja jest później chyba już najważniejszym krokiem. Jeżeli mamy kiepską lokalizację, nie ma jakiegoś przelotu ludzi, no to ciężko się walczy tak naprawdę. Jeżeli mamy lokalizację w centrum miasta, mamy dobry pomysł, to jest 90% szans, że ten biznes się uda, bo wcześniej czy później zawsze ktoś wejdzie, ktoś zaglądnie. Jeżeli mamy kiepską lokalizację, ja nie ukrywam, że restauracja ma jakąś super lokalizację, jesteśmy w zasadzie na samym końcu miasta, gdzie nic się nie dzieje.
Ale z drugiej strony jest dworzec, ten ruch cały czas się odbywa.
Teoretycznie tak, ale w praktyce wygląda to zupełnie inaczej. Dzisiaj nie są czasy, że gdzie w naszym przynajmniej mieście nie ma komunikacji jakoś bardzo mocno rozwiniętej. Każdy podjeżdża samochodami, jest tam duży parking, gdzie wszyscy mogą sobie pozostawić ten samochód, wsiadają do pociągu, jadą sobie do pracy, później wracają i nie zachodzą kompletnie do restauracji, tylko wsiadają z powrotem do swojego samochodu i czym prędzej jadą do domu. Więc jest to troszeczkę, patrząc z boku, fajna lokalizacja, ale z drugiej strony jest to bardzo błędne myślenie, ponieważ no, każdy się porusza samochodem i nikt nie ma na to czasu, żeby prosto z pracy wstąpić do restauracji, tylko obowiązki domowe wzywają tak naprawdę.
Czyli dogodne miejsce parkingowe, jakiś taki ruch. Czym jeszcze Kierować się, podejmując decyzję o miejscu, bo tutaj bardzo łatwo popełnić dużo błędów. Ludzie często kupują na przykład lokal w samym centrum, w samym rynku, gdzie na przykład bardzo ciężko jest, tak jak wspomniałeś, dostać się samochodem. I robią sobie troszeczkę problem, bo ten potencjalny klient może dostać się do tej restauracji wyłącznie pieszo, co znacznie utrudnia i ogranicza.
Znaczy, jeżeli jest to Starówka w Krakowie, to ja nie widzę problemu. I tam bardzo chętnie pieszo sam czasem gdzieś chodzę na jakiś obiad. Jeżeli jest to małe miasteczko, gdzie nie ma tej komunikacji i nie ma niczego po drodze do zwiedzania, tak jak na przykład w Brzesku, to nie jest kompletnie miasto turystyczne, choć mamy wiele innych fajnych zalet, choć niekoniecznie związane z turystyką i bardzo ciężko jest zmotywować tego naszego gościa, mówię o samej restauracji Rzym, żeby przyszedł, bo jednak od centrum miasta jest to kilka kilometrów. Więc pomysł na rozrywkę w tym miejscu, pomysł na jedzenie dobrej jakości czymś, czym się będziemy wyróżniać. My bardzo często sięgamy do staropolskich potraw, które gdzieś tam w poprzednich epokach można było ugotować i próbujemy przekształcić to na nowoczesny styl, nowoczesny układ. I tym się wyróżniamy, że wiadomo, że jak wejdziemy do restauracji Rzym, to to jedzenie będzie zawsze smaczne i bardzo fajnie podane. Jeżeli chodzi o inne lokalizacje, no to tutaj naprawdę trzeba się wykazać niesamowitą kreatywnością. Nie wiem, być może jakiś kącik dla dzieci, jakaś właśnie scena muzyczna, scena kabaretowa. No trzeba dzisiaj naprawdę zawalczyć o tego klienta, o tego gościa, żeby się mu chciało po prostu przyjechać te kilka kilometrów nawet samochodem. To parking przede wszystkim.
Wspomniałeś o tym, że bardzo ważne jest to, żeby się wyróżnić. Przewidywalność, a może elementy zaskoczenia. Co tak naprawdę sprawi, że klienci wybiorą właśnie nasz biznes?
Na pewno przewidywalność, na pewno coś, co mamy stabilne, na pewno coś, co daje nam pewną stabilizację, przyciąga gościa, przyciąga klienta. No to u nas jest to jedzenie, które jest zawsze dobrej jakości, zawsze z dobrych produktów, bez chemii i klient wie, gość wie, że do nas przyjdzie i zje to ze smakiem, że nie ma jakichś tam sztucznych rzeczy, że to jedzenie jest zdrowe. Element zaskoczenia? Jak najbardziej tak. No to tutaj mamy właśnie koncerty, stand-upy, kabarety, więc jakaś tam rozrywka też jest i niejednokrotnie właśnie zaskakujemy gośćmi, którzy się u nas pojawiają. Zaskakujemy gośćmi, gości, którzy przychodzą.
To Dobra, ale co jeśli startujący przedsiębiorstwo, mamy taką hipotetyczną sytuację, że przedsiębiorca ma świetny biznes, naprawdę genialny pomysł, ale nie potrafi go w cudzysłowie sprzedać. Myślisz, że istnieje jakaś taka recepta na tego typu okoliczność?
Nie, myślę, że nie. Myślę, że nie ma takiej jednej recepty na tego typu okoliczność, ponieważ jakby tak było, to byśmy wszyscy byli biznesmenami, wszyscy bylibyśmy bogaci. Musimy chyba mieć w sobie pewnego rodzaju charyzmę, która przyciąga tego gościa do nas, my sami. Dopiero następnie jest miejsce, cała ta otoczka tego miejsca i tak dalej. Bo jak będziemy mieć cudowne miejsca, będziemy ludźmi, którzy nie są kontaktowi, to do restauracji też nie przychodzą. Dzisiaj się czasy zmieniły. 20-30 lat temu restauracja kojarzyła się nam z czymś, gdzie przychodzimy sobie zjeść i iść zaspokoić pewnego rodzaju potrzebę fizjologiczną. Dzisiaj restauracja jest miejscem spotkań, miejscem odpoczynku, miejscem zabawy i raczej przychodzimy do restauracji sobie odpocząć w jakikolwiek sposób, czy to ze znajomymi, przy dobrym jedzeniu, czy przy muzyce, czy przy kabarecie, w jakikolwiek sposób, a dopiero później drugim moim zdaniem jakby czynnikiem jest to jedzenie. Jeżeli ono jest smaczne, no to wtedy zostają i wszystko współgra. Ale jeżeli mamy tylko jedzenie, a nie ma tej atmosfery, nie ma tego czegoś w tej restauracji, to chyba też nie ma sensu dzisiaj. Nie jest w stanie to poprowadzić takiego biznesu.
Przy okazji naszej ostatniej rozmowy rozmawialiśmy o zaufaniu. Ty podawałeś przykład, że właściciel restauracji otoczył cię bardzo dużym zaufaniem, szczególnie na początku. Wchodzenie na rynek z nową ofertą zawsze jest związane z pewnym ryzykiem. Czy lepszą opcją jest zatem, aby dobrze przetestować dany pomysł przed pełnym startem, a może więcej korzyści przyniesie właśnie podjęcie tego ryzyka i wejście jeszcze z do końca niedopracowaną ofertą i gdzieś tam deklarowanie jej już w trakcie?
Tak, lepiej jest, jeżeli mamy tą ofertę w menu, czy ofertę samej restauracji, lepiej jest to przetestować, żeby to wszystko było spójne, żebyśmy, nie wiem, reklamujemy się z jedną rzeczą, a robimy drugą i zaskakujemy gościa, to trochę nie współgra. Musi to być naprawdę w jednej linii robione, ale takie nieprzemyślane tematy też są ważne, bo to daje nam właśnie możliwości do rozwoju i wtedy jak robimy coś, powiedzmy, spontanicznego, możemy posłuchać naszych gości, ich wad, ich uwag, dopracowywać i dzięki temu też tworzymy restaurację. Ja też to powtarzałem, że to jest wasza restauracja, nie tyle moja, nie tyle szefa, co wasza, czyli naszych gości, bo wy ją tworzycie razem ze mną. Więc pewne elementy muszą być przemyślane, a pewne elementy robimy wrzutki i staramy się słuchać naszych gości, staramy się słuchać naszych klientów i współtworzyć razem z nimi to miejsce.
Ja myślę, że z perspektywy klienta to jest świetne, bo wy też żywo reagujecie na to, jakie opinie dostajecie. I to jest z perspektywy klienta takie poczucie, że faktycznie jego uwagi są ważne i dążycie do tego, żeby zaspokoić klienta i to jest dla Was priorytetem właśnie.
Tak, zdecydowanie. Jest takie powiedzenie: klient nasz pan i generalnie Bardzo często do niego się stosujemy, ale ja sobie dorobiłem drugi człon tego powiedzenia, nie za każdą cenę, bo one są klienci czy goście przeróżni, ale tak, w 95% można powiedzieć klient nasz pan i rzeczywiście wychodzimy naprzeciw osobom, które nas odwiedzają.
Mhm.
Staramy się dogodzić im w każdym aspekcie, jeżeli chodzi o gastronomię, żeby, ja sobie nie wyobrażam takiej sytuacji, żeby mój klient, mój gość, żeby wyszedł niezadowolony z restauracji, czy głodny, bo coś nie wyszło. Też jesteśmy ludźmi, popełniamy błędy, ale nie da się ukryć, że słuchamy tych naszych gości i tak jak mówiłem wcześniej, oni tworzą z nami to miejsce, bo ich sugestie są jakby solą całej tej restauracji, tą przyprawą, która stawia kropkę nad i, bo ich zdanie jest na końcu najważniejsze. Nie to, jak my gotujemy, nie to, jak my podajemy, nie to, jaką my mamy, nie wiem, filozofię ustrojenia sali, nie to, jaki koncert zorganizujemy, tylko to, jaki jest odbiór na samym końcu, bo to gość nam wystawia ocenę i musimy być otwarci na jego sugestie.
Oczywiście, że tak jak wspomniałeś, zresztą gość bierze pod uwagę całokształt, także tutaj ważne są nie tylko te elementy żywieniowe, tylko także właśnie sam klimat miejsca, atmosfera, ludzie.
Dokładnie.
I jeszcze jedna rzecz, kuchnia, menu. I tutaj pozwolę się zapytać, jak było w Waszym przypadku? Czy Wy robiliście jakieś, nie wiem, próbne menu, jakieś degustacje, testy? W jaki sposób dobieraliście to menu?
Znaczy u nas menu się zmienia bardzo często. Teraz jesteśmy na zasadzie zmiany menu i w październiku sprowadzamy zupełnie, zupełnie nowe dania. Zmieniamy kartę bardzo 3 razy do roku, sezonowo. W zasadzie mamy kartę wiosenną, kartę letnią i kartę taką, która jest dłużej z nami i ona jest bardziej troszkę szersza niż pozostałe dwie, kartę jesienno-zimową. I za każdym razem to się odbywa tak samo, czyli wrzucamy datę, kiedy będzie ta nowa karta i każdy z naszych pracowników, a mamy ich 18 bodajże na ten moment, każdy z naszych pracowników ma szansę, aby jego danie się pojawiło w menu. Czyli spisujemy swoje pomysły, podajemy recepturę, testujemy wszyscy na kuchni, kucharze dostają wytyczne, potem to wszyscy próbujemy, czy nam to smakuje, czy nie. Jest nas grupa 18-osobowa, więc jakiś pogląd na to mamy. Nie jest to subiektywna ocena szefa czy menadżera, czy choćby szefa kuchni. Tylko jest to sztab ludzi, którzy po prostu siedzą, kombinują, debatują, doprawiają, odprawiają, no różne rzeczy tam się dzieją i na samym końcu po wielu, powiedzmy w cudzysłowie, awanturach, sprzecznościach, to menu wychodzi. Więc to tak naprawdę przy zmianie 3 razy do roku cały czas jest praca nad nową kartą. Cały czas pracujemy nad nową kartą.
To jest świetne, bo wydajecie też możliwości nie tylko tym najbardziej doświadczonym kucharzom, ale także tym dopiero początkującym, raczkującym. Więc to jest świetna okazja do, powiedzmy, wyrównania szans. Ale dobrze, w kwestii preferencji żywieniowych, jak dobrze wiemy, gusta mogą okazać się niezwykle zróżnicowane. Podawałeś przykład tego słynnego kotleta z kością.
Czy spotkałeś się z sytuacją, że klienci pokazali zupełnie inne potrzeby niż zakładałeś?
Tak, i to się spotyka bardzo często, bo tutaj dużo zależy od świadomości naszego gościa tak naprawdę. I to, co nam się wydaje, że będzie dobrze, że nam smakuje, że to jest fajne, niekoniecznie nasi goście to zaakceptują. Oni mają zupełnie często inne smaki i profil restauracji jest ukierunkowany poprzez naszych gości. Takim przykładem w ostatnich latach było, jak pewnego razu kucharz zrobił nam ziemniaki z cebulką, które były przecudowne, z kefirem, jak u babci. I zastanawialiśmy się z moim szefem, czy by tego dania nie wprowadzić, takiego prostego, banalnego do restauracji, ale summa summarum doszliśmy do wniosku, że nie każdy cebulę lubi i nie będziemy wybierać cebuli z ziemniaków. <laughs> Więc to, co my lubimy, nie ma nic wspólnego z tego, co jakie jest menu tak naprawdę. To jest, my dajemy tylko zarys, a to tak naprawdę goście później decydują, co jest w tym menu, a czego nie ma i potrafią potrawy, tak jak, nie wiem, schabowy czy placki ziemniaczane, kilka lat utrzymywać się na topie naszego menu, ale są też dania, które po miesiącu znikają i już nigdy nie wracają, bo nie miały akceptacji od gościa.
Dziś dowiedzieliśmy się, jak ważna jest koncepcja biznesu i nie tylko. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.